Elo, elo, to ja, Dominik3121, witam was w kolejnym filmie lub pierwszym filmie na tym kanale, ale pierwszym filmie z Dominikowic, dokładnie. Nie pytajcie, co to jest, no, sam nawet nie wiem. Ogólnie to dzisiaj spróbuję zdobyć elytrę nowemu mieszkańcowi na Dominikowicach. I muszę lecieć w którą stronę? Ślepy, chyba w tamtą. Tak. Mam mało fajerwerek, ale mam nadzieję, że się uda. Mniej więcej kordy pamiętam, ale na zapas w sobie wziąłem oczy endu sobie zdobyłem. Teraz będzie łatwiej gdziekolwiek dojść z tego powodu, bo no mam elytra, jak byłem bez elytry i próbowałem tego smoka pokonać, no to nie było zbyt łatwo i ciekawie, ale no nie wiem, co gadać, no bo to jest trochę stresujący odcinek, bo to jest pierwszy taki z moim głosem ogólnie i to trochę stresuje, nie żeby coś, tak w ogóle. A, jeśli byście się pytali, czy mi przeszkadzają te teksturpaki, to nie, nie przeszkadzają mi te mody, teksturpaki, te rzeczy, na przykład to na dole ze zbroją lub tarcza. Tarcza mi też nie przeszkadza, ale mogę sobie dać totem, bo mi trochę przeszkadza. Przez wysłowić się nie potrafię. O, wioska kolejna! Ile tych wiosek jest naokoło? Tak, żebym tylko nie zginął jak ostatnio. Gdzie to? Ja już to przeleciałem, nie? Dobra, ja nawet po to oko nie idę, bo jest odpalony. Brawo ja. Brawo ja, brawo ja. Dobra, wejdź. Wejdź. O, jest trzcina cukrowa w razie co, ale na razie jej nie potrzebuję. Ogólnie to jeśli chcecie więcej odcinków z Dominikowic, to nie zmuszam, ale możecie zostawić łapkę w górę i subika. Bardzo by mnie to ucieszyło, bo mam niezłe plany i projekty w planach, więc dużo się będzie dziać. Chyba, nie wiem, zależy. Ale jeśli się nie będzie dużo działo, to trudno, to przepraszam. A ja jak w końcu dolecę do tego portalu, to się zobaczymy. Mi się w końcu dolecieć. Nie wiem czemu, ale nie miałem, znaczy miałem zapisane koordynaty, ale niewłaściwe. Dobra, wlatuję tu. Nie ma co dalej gadu gadu. No widać, że byłem, bo jest drewno postawione. Nie miałem bloków, ok? A mnie zrespiło w takim miejscu. Teraz trzeba, ubiorę sobie zbroję. Trzeba teraz... O! O wilku mowa. Znaleźć to coś. Nie wiem, jak ja mam to zrobić, bo... No... Większość tych, nie wiem jak to się nazywa, tych statków latających i tego wszystkiego, to większość... No już eksplorowałem, więc no nie wiem, czy cokolwiek tam będzie, ale może to znajdę. Pamiętam, jak tu wchodziłem pierwszy raz. O Jezu. I tutaj jest statek, w którym chyba byłem, ale nie jestem pewny, sprawdzę na szybko. Jednak jeszcze to nie jest ostatni raz, kiedyś zobaczymy elytrę w tym odcinku. Ja wiem, bo jest tu drewno. I to nawet chyba nie sam, tylko z Nikodemem byłem, czyli jednym z mieszkańcem tutaj Dominikowic, ale to nie wszyscy, bo jest jeszcze jedna osoba. Ale nie wiem, czy on chce, żebym zdradził jego tożsamość na razie. Więc po prostu postaram się nie mówić jego imienia. A najwyżej, jeśli coś powiem, to po prostu, nie wiem, wytnę to albo coś. Nie wiem, lecę chwilę i muszę znaleźć tą elytrę dla nowego mieszkańca. W ogóle to, co się dzieje na Dominikowicach, to jest totalny, powiem, cyrk, bo wariat chciał niszczyć Dominikowice. No chyba tu byłem, bo jest jakiś krzyż. Albo generator świata to się znowu zrobił. Nie wiadomo, co to. Wracając. Wariat w ogóle nie wiadomo, co robi. Niszczy Dominikowice, próbuje. A ogólnie to jest ciężko. Ale mam nadzieję, że się uda w końcu. W końcu pokonać, nie wiem, pokonać czy coś, czy wyrzucić z Dominikowic, bo ani się go zbanować nie da, ani nic. Fajnie, że na elytrę sobie nie dałem tego, niezniszczalności. Dobra, ja Ja powiem coś, znaczy włączę nagrywanie wtedy, kiedy znajdę ten durny statek. W końcu się udało. A i jakby co, to miałem trzcinę w ekwipunku. O, nawet widać, że nie mam trzciny. I udało mi się skraftować teraz fajerwerki, bo patrzyłem, co mam w ekwipunku i okazało się, że mam trzcinę cukrową i ten proch od creepera. A ja cały czas szedłem na pieszo. Typowy ja. Najpierw lecę po elytrę i zlutujemy to. Lutuję to. Tylko żebym nie zginął. Dobrze, że mam totem w razie co. Oj. Jezusie. O. To się przyda, bo ja nie mam takiego miecza. O, wezmę to na przykład innym mieszkańcom. O, jeszcze złoto, to się przyda. Kilof, nie wiem, czy się komuś przyda. No i najważniejsze, po co przyszliśmy. Sorry za szeplenie, ale czasami się wysłowić nie potrafię. I też mam nutację, mutację głosu, więc no to też jest trochę problematyczne. Sorry za głos, ale no, takie życie. Bo ja fajerwerek nie mam. Ale bym się kopał. Dobra, lecę na dół. Albo tu. Typowy ja. Zawsze to zepsuję. W razie co... Nie, wystarczy to. Tarczy. Dalej mam to, nie mam tych kulek, ale mam za to dwie rzeczy. Nie mam tych kulek od Mace'a, co trzeba, żeby się wybić. Dałem. Nie, głupi Salker. Zostaw mnie. Leży! Leż! Nie, ju. O. O, ja już smoka moje. Wydajność. Nie mam miejsca w ekwipunku. No co za... Durne! No nie, nie mam miejsca w ekwipunku. No to fajnie, nie? Dobra, dobra, do Shulkera elytrę. Odzyska się ją.
Łopaty biorę, bo się przyda. Reszty nie biorę. Co ja mogę wziąć na hełm? Koksa schowam do tego, to mi się na razie nie przyda. Książki też. Książkę. Po co mi książka? Tarczę, bo i tak niedługo będę craftować Ender Chesta, więc mogę. A to się przyda. Aha, 3 minuty w jednym miejscu siedzę. No dobra. No może bez przesady. Mhm. Do góry, do góry, do góry, do góry. Mhm. Kocham end. Oddawać moją wodę. Jakby tu był tylko deszcz. Nie pytajcie o tę nazwę miecza. O, dzięki. Teraz to mi pomogliście, koledzy. Jakbym zginął, to już. Ja nie mogę i zostawcie mnie. Ała, ile wy bijecie? Zostaw. Oj, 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 może być problematycznie. A w sumie to nawet mi pomógł. Tylko. A w sumie od góry go. Chodź tu. Kić, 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 taś, taś. Ale żem się wpakował, tak że powiedzmy. Mhm, kocham mechanikę Minecrafta. Czasami. Dobra, tu nic ciekawego nie ma, wychodzę stąd. Dobra, ja tu tylko po elytrę przyszedłem, a nie zbierać lód, ale przyda się lód też. Boż, jak się przestraszyłem. Dobra. Potem się popisał skillem. Chyba wolę nie skakać tam, nie? Elytrą, nie? Lepiej. Lepiej. Pomocy, za chwilę dednę. Jak dali będę tak. To jest moja zbroja. Od dołu sobie idę. A co? Nikt mi nie zabroni. Idźcie, szalkery. No dzięki, pomogliście mi. Jeśli to będzie długi film, to przepraszam, naprawdę. Przepraszam.
Jeju. O, o, o! Woda, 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 woda. To mi tak ratuje. Dobra. Tam chyba nic ciekawego nie ma. No nie, nie, nie ma. Ale za to tu jest coś. Jest! Oczywiście, że jest. Obsydian by się przydał. Kopię tego. Tylko zanim to skrzynka. Aha, już tu byłem, ale przyda się to. Obsydian się przyda. Nara! No, podbij. Oho, o, dzięki. W razie co, będę nad tym blokiem. No dobra, może nie nad tym. Ale szczęście, o, ale szczęście. A dzięki. Dobra, niech mnie atakują. Tam na górę lecę. Dzięki. Ale mi tylko zbroi niszczycie. Bo zbroja nie ma już. Znaczy, ma jeszcze. Ma dużo jeszcze. W blokach byłem! O, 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 o. Diaksy. Diaksy. Przyda się. To ja. Dla kłonia. Konia, nie kłonia. Boż. Dobra, gdzie dalej? Chyba tam. Gdzieś, gdzie będzie coś ciekawego chyba. No to fajna woda. Brawo, ja zrobiłem. A dobra, może tam coś będzie na dole. Tu jest. Jak ja nienawidzę tych szalkerów czasami. Dobra, i powinienem... Ale teraz ryzykuję totemem chyba. Ale teraz ryzyk. No to fajnie zaryzykowałem. Jakbym nie miał dobrej zbroi, to bym totemem się... Pozbyłbym się totemu. Fajnie. O, tu nie byłem, bo tu jest... Ender. <gasps> Będzie dla mieszkańca. Idźcie wy szatany, nie czyście. Nie wiem, nie pytajcie czemu tak mówię. Jak mnie irytują te...
No to fajnie. Dobra. Uciekam przez okno. Nara. O Boż. O nie, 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 nie. Dobra, ja stąd uciekam już. Dobra, ja mam włączony zachowaj ekwipunek na Dominikowicach. Po prostu se dednę. Jeden. Było nas czterech, a nie trzech, ale jeden osobnik złamał zasady serwera. Więc został wydalony z serwera i zostawię mu nowemu mieszkańcowi. To sobie zostawię. To też. To też na chwilę. Będziecie przy tym, jak robię prezent nowemu mieszkańcowi. Skrzynka. Tabliczka. Dobra. Tak, to jest jego dom. To był na górze. Tam gdzie? O, tu. Tu gdzieś. To wy... O. Tu tam będzie ładnie. To. Zapasowy hełm drugi. Łopatę mu dam, żeby już mnie nie prosił więcej. Chętnie się podzielę łopatą, ale no. To też mu dam. Tabliczki mu dam dwie, co mi tam. Czemu nie? Czemu nie? Dobra. Prezent od Dominika dla nowego mieszkańca. Nie umiem się wysłowić. Mieszkańca. Mieszkańca. Mieszkańcy. Ej, dobrze napisałem? Mieszkańcy. Dla nowego mieszkające. Mieszkające. Ej, nie wiem, czy dobrze napisałem. Najwyżej później poprawię, jak coś źle napisałem. Dobra, widzowie. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam wszystkim. Życzę miłego dnia. Papa, widzowie.